Dzisiaj są takie czasy, że najbardziej pożądanymi i najbardziej oczekiwanymi ludźmi są ci, którzy mają pewnego rodzaju elastyczność w sobie. A nie wiem, czy kiedyś pomyśleliście o tym, że to, że jestem osobą elastyczną, że jestem w stanie wyrosnąć w każdym miejscu jak dobra roślina, przebije się przez każdą szparę w betonie po to, żeby jednak do tych promieni słonecznych dojść. Elastyczność bierze się z nas z wdzięczności za to, że coś mam, a nie przeżywania tego, że nie mam. Słuchajcie, dzisiaj świat jest taki, że wygrywają ci ludzie, którzy potrafią rozmawiać z innymi. Czyli ci są świetnymi sprzedawcami, którzy po prostu potrafią być mili do ludzi, potrafią sobie poradzić z każdym charakterem i z każdym narzekaniem. Dobrymi rodzicami są ci rodzice, którzy potrafią zdobywać wiedzę i rozumieć, w jaki sposób należy dzisiaj wychowywać dzieci, w jaki sposób należy je przygotowywać do dzisiejszych czasów, właśnie budując takie umiejętności, a nie inne w nich. Takie umiejętności, w których nie będą zbytnio epatować sobą, będą potrafili słuchać innych, będą otwarci na innych, nie będą się obruszać i będą dawać prawo drugiemu człowiekowi być w miejscu, w którym on jest. To jest jedna z najważniejszych lekcji na te czasy, a podstawą tego jest wdzięczność, bo bez tego, że ja jestem wdzięczny za to, że na przykład pewnego rodzaju pracę mogę wykonywać, że ona jakby powoduje, że dużo rzeczy szlifuje się we mnie, że moja elastyczność się powiększa, wdzięczność za to, że potrafię być elastyczna, że potrafię zmieniać zdanie, że potrafię zrezygnować różnych rzeczy na rzecz innych ludzi, ale też potrafię powiedzieć, no niestety nie mogę i nie rezygnować z różnych rzeczy na rzecz innych ludzi, że to wszystko jakby czyni nas takimi osobami pełnymi i pożądanymi w świecie, takimi ludźmi, którzy są potrzebni innym i z którymi inni chcą przebywać. Więc dzisiaj taka myśl, że ci wszyscy, którzy mamy wdzięczność, którzy chcemy trenować się we wdzięczności w każdej sytuacji, na każdym polu życia, właśnie my jesteśmy tymi, którzy niosą taki nowy nurt w świecie, tak? Nurt, w którym wychodzimy z ciągłego narzekania, z ciągłego obrażania się, bycia urażonym, próby ustawiania całego świata wokół siebie. Nasza elastyczność, która ma podstawy we wdzięczności, rzeczywiście jest w stanie zmienić świat też wokół nas. Stworzyć atmosferę, której tak naprawdę wszyscy potrzebujemy. Wiecie, jaką atmosferę? Atmosferę tego, że wszyscy fajnie się czujemy ze sobą, że też nie musimy być idealni, że mamy prawo do gorszych momentów.
To jest taka atmosfera, którą dzisiaj wszyscy potrzebujemy. <clears throat> Jeszcze taka atmosfera, w której potrzebujemy siebie nawzajem i potrafimy być wdzięczni za to, że ja nie umiem pewnych rzeczy. To jakby powoduje, że potrzebuję Ciebie w moim życiu i kiedy potrzebuję Ciebie w życiu, to Ty w nim jesteś, a ja jestem w Twoim i już nikt z nas nie jest samotny. Więc wdzięczność jakby buduje tę atmosferę obecności ludzi w naszym życiu i atmosferę obecności nas w życiu innych ludzi. Ta elastyczność powoduje, że się najzwyczajniej w świecie da z nami żyć.